Dzień dobry, kochani. Cześć wszystkim. Dziś przychodzę, żeby podzielić się z Tobą pewną bardzo głęboką refleksją. Ma to związek z seminarium, szkoleniem, przez które właśnie przechodzę, które się odbywa. I chodzi o przekonanie, które najbardziej rani naszą duszę. I tym przekonaniem jest podejście, że nie wszyscy zasługują na naszą miłość, że nie wszystkim wolno przynależeć. I gdy wczoraj właśnie z tym pracowaliśmy i wczoraj ten temat był poruszany, bardzo na mnie wpłynął. I chcę się z tym podzielić, moją refleksją, tym, co może to zmienić dla Ciebie. Zobacz, gdy w duszy mamy podejście, że nie wszyscy zasługują na naszą miłość, albo nie wszystkim wolno przynależeć, odgradzamy się, dzielimy wtedy świat na tych dobrych i tych złych, tych, którzy mogą być wokół nas i tych, z którymi być nam jest trudno. Dzielimy wtedy świat na to, co może się zadziać, stać i na to, czego nie chcemy, na to, czemu się opieramy. Więc to przekonanie, które najbardziej rani nas duchowo, to przekonanie, że nie wszystkich będę szanować, nie wszystkich będę kochać, nie wszystkich będę pozwalać im być. Nie wszystkich będę kochać. I wiem, że może to się wydawać może na pewnym poziomie logiczne i takie, no oczywiście Justyna, że tak jest. Natomiast nasza dusza ma inne ścieżki, nasza dusza odbiera to inaczej. Gdy wychodzimy z tej perspektywy bardzo dualnej, dobre, złe, tak może być, tak nie może być. Gdy wznosimy się ponad to, nad tą perspektywę duchową, rozumiemy, że wszyscy jesteśmy jednym, wszyscy jesteśmy częścią tej samej całości. I wtedy otwieramy się na to, że w świetle miłości wszystko jest właściwe. I to, co pozornie, fizycznie jest dla nas takie trudne, takie ciężkie, reprezentuje tak wymagający los, taką sytuację i może fizycznie nas rani, może w ciele jest to trudne, wyraża ból, wyraża dużą złość, frustrację, to ostatecznie, jeżeli chodzi o naszą duszę, ją oczyszcza, rozwija, uwalnia od przywiązań. I chcę Cię zaprosić do tej perspektywy, I żebyście zastanowili się, kto jeszcze czeka na moją miłość, kto jeszcze czeka na moją przychylność w życiu. I zastanów się, <clears throat> być może w ciągu ostatnich dni, miesięcy, lat, a nawet może twojego życia, były takie osoby, z którymi nie masz jeszcze pojednania, stania się jednym. I zastanów się, kto czeka jeszcze na twoją miłość. Gdzie jeszcze odmawiam komuś przychylności, serdeczności, prawa do przynależności? Gdzie jeszcze moja dusza chce i pragnie spokoju? Zapamiętaj to zdanie. W świetle miłości wszystko jest właściwe. I to, co pozornie trudne fizycznie, duchowo bardzo nas rozwija. I dla mnie wczoraj był to bardzo inspirujący wgląd, bardzo inspirująca refleksja, że nasze ego bardzo lubi oceniać innych, bardzo lubi dawać im kategorie. Ty jesteś dobry, ty jesteś zły. Jak jesteś zły, bo wyrządziłeś takie rzeczy, to nie wolno ci przy nas być. I również wczoraj podczas pracy grupowej była taka sytuacja, że osoba, która reprezentowała pewnego sprawcę w rodzinie, tak naprawdę ona czekała na bardzo dużo współczucia i wyrozumiałości. I my często zatracamy tę perspektywę, jak osoby, które często są złe, przemocowe, wściekłe, jak bardzo one cierpią i jak bardzo również czekają na naszą wyrozumiałość i na zobaczenie w nich tego, co ludzkie i właśnie również ich cierpienia. I bardzo to poruszyło moje serce, bo zrozumiałam, jak na głębokim poziomie, jak bardzo ci, którzy krzywdzą, jak głęboko oni są skrzywdzeni. I to się tylko odtwarza. Więc czy my, jako osoby, które się rozwijają i spotykają z tym wymiarem siebie, jesteśmy w stanie jeszcze szerzej otworzyć na to serce? Dlatego też pada to zdanie, kochajcie swoich nieprzyjaciół. Czy my potrafimy otworzyć nasze serce ponad urazy, ponad osądy i również okazać pewną dozę zrozumiałości i przychylności nawet tym, którzy tutaj na planie fizycznym spowodowali nasze cierpienie, trudność, przykrość i zobaczyć, jak bardzo służyli nam duchowo. I wiem, że to jest wymagające i być może jest to o tak wczesnej porze dosyć głęboka refleksja, natomiast chcę się nią z Tobą podzielić. Ja już za chwilę wracam znów na kolejny trening, na salę szkoleniową, natomiast chcę się tym podzielić, bo do uwolnienia, do przemiany, do uzdrowienia tych części nas potrzebujemy miłości. I miłości nie ślepej, ale tej dojrzałej, tej duchowej, tej uniwersalnej. Mam nadzieję, że to Cię zainspiruje. Z wielką przyjemnością cieszę się, że możemy tutaj być razem ze sobą i mogę się tym z Tobą podzielić. W ciągu najbliższego tygodnia także zobaczymy się tutaj na żywo. I chcę Ci życzyć spokojnego weekendu, spokojnej niedzieli. Odpocznij proszę, zadbaj o siebie, daj sobie czas wytchnienia, daj sobie przestrzeń, by spotkać się z własnymi myślami. Ja codziennie rano mam taki rytuał bycia sama ze sobą. Wczoraj, jeśli śledzicie moje historie, wczoraj byłam na pięknym spacerze miłości do samej siebie i to jest też taki spacer, gdzie ja łączę się z miłością, teraz już właśnie kochając siebie bardziej bezwarunkowo i mam 20 minut, gdzie wychodzę na spacer i afirmuję i łączę się z miłością do samej siebie. Jest to moje ćwiczenie na podniesienie mojej wibracji, okazanie miłości sobie, a drugim takim sposobem to bycie też sama ze sobą przy pomocy dziennika, gdzie zapisuję swoje, nie wiem, czy będzie widać teraz do kamery, o jest, swoje przemyślenia, rzeczy, za które jestem wdzięczna, rzeczy, z którymi trzeba się zmierzyć, inspiracje biznesowe. Także polecam również pracę z dziennikiem. I także chcę przypomnieć, jeśli jeszcze się nie zapisaliście, że 23 września o godzinie 18 rusza proces Pokaż się światu, uzdrowienie rany niewidoczności i zapraszam na nią wszystkich Was uzdolnionych intuicyjnie, ludzi, którzy pragną pracować z ludźmi, osoby, które czują się niewidoczne same dla siebie, a także dla świata. Jeśli zdarza Ci się czuć duży wstyd, frustrację, boisz się mówić, przekazywać, wyrażać siebie, albo nawet na ulicy może ktoś na Ciebie wpada, może czujesz, że Twoje potrzeby nie są zauważane, że z jakiegoś powodu się chowasz, ukrywasz i czujesz się niewidoczna, niewidoczny, to ten proces jest dla Ciebie. Bardzo serdecznie Cię zapraszam, jeśli Twoja dusza także tego pragnie.
23 września. Wszystkie informacje znajdziesz w zakładce wydarzenia na tym fanpage'u, a ja tymczasem muszę się już pożegnać i chcę Ci życzyć pięknej soboty, pięknej niedzieli i przypomnieć także, że na najgłębszym planie wszyscy zasługują na naszą miłość i na naszą przychylność, bo my jesteśmy jednym z tym, co jest, jednym z Bogiem, jednym z naszymi braćmi i siostrami, którzy także są częścią nas, tak jak kropla jest częścią oceanu. I pamiętaj, żeby o siebie zadbać. Proszę, wypocznij dzisiaj, daj sobie przestrzeń, gdzie naprawdę będziesz dla siebie. Wiem, że tak często jesteśmy dla innych, tak często chcemy dać siebie innym i dlatego wspomniałam o tym spacerze miłości do samej siebie. Bądźcie dla siebie także. I ja uważam, że niedziela to jest dzień święty, żeby okazać obecność samemu sobie. Więc pozdrawiam Was, tulę Was do serca, dziękuję, że tutaj jesteście i do zobaczenia w przyszłym tygodniu, a ja tymczasem wracam na salę treningową, aby dalej się szkolić i dalej, wiecie, to jest tak fascynujące dla mnie, bo z każdego takiego warsztatu, seminarium, a rozwijam się już naprawdę 13 lat, wracam z mniejszą ilością pychy, mniejszą ilością zarozumiałości, wyniosłości, czy takiego przekonania, że to ja coś robię. I bardzo do mnie głęboko dociera, że ja tu jestem ostatnia, liczy się nasze prowadzenie i jak niewiele możemy wobec tej wyższej siły, tego wyższego porządku, który tak często inaczej kieruje naszymi ścieżkami. Stąd znaczenie właśnie otwarcia się na wszystko, co jest i zdolność, by to pokochać takim, jakie jest. Do zobaczenia wkrótce.